Ustawcie się ludzie jako zwyczaj kozę. Młodzi ojcowie, drustki druzbowie. Każdy człowiek, co się wybierał w drogę bliską czy daleką, to robi znak Krzyża Świętego. Tak i my też się przeżegnajmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wy, moi drodzy młodzi, wybraliście se drogę daleką, bo na całe swoje życie. Te młode panie musisz już zaboczyć w kawalerskim stanie. Musisz wiedzieć, jak moc kochać żonę swoją. Musisz ją szanować i żyć z nią w zgodzie. Bo w takim domu i w takim rodzie ka łaska bosko i Pan Bóg z nieba, tam jest szczęście i dostatek chleba. A i ty, młodo pani, wiedz se dziś o tym, życie warciutko ucieko, nie wraca z powrotem. Pięknieś dziś ubrano, uroda cię zdobi, ale tu se już inne życie sposobi. Bo kiewce powinny starościny ściągną twoje wstążki, w tej ci już nastaną inkse obowiązki. Trzeba będzie chłopa pociesić, jeść ważyć, dzieci bawić, chałupy przypilnować i tak robić, co by dobrze było. A i też nie płakać, choćby się czasem krzywdziło. Żyjcie młodzi w zdrowiu i w zgodzie. I nie obmyślujcie ta czasem o rozwodzie. Bo życie na tym świecie warciutko przeleci, a przy rozwodach najbardziej pokrzywdzone dzieci. Padnijcie teraz młode dziadki do kolon ojców wasych wobec zgromadzonego ludu, a wy ojcowie błogosławcie idących do ślubu. Bo kogo ojciec matką nie pobłogosławi, temu Pan Jezus dwierze do nieba zastawi. A wy, koledzy muzykanci, uderzcie mocno w struny. Niech ten dom i ślub będzie łozweselony. Haj!
Ej,
Hej, prawą rączką na krzyż, hej, moju ostatni los, hej, na jej wianek patrzysz, hej, moju ostatni los, hej, na jej wianek patrzysz.
przezegnują na No teraz ty do Ani najpierw. Tak, drugie krzesło. Komu? Co? Nie, ręką. Ręką. Tak, no idź. Idź też.
Staniesz i mi pomożesz?